Cześć! Jeśli jesteś fanem wyrobów dojrzewających i wyrobów suszonych, wędzonych, nie musisz już ich szukać. Bastion Smaku wyszedł naprzeciw Tobie i możesz już dzisiaj te wyroby spróbować. Kiełbasa oschła, niewędzona, kąsek żebrowy, podgrzany zniewala każdego. Moje kochane panie, polędwiczka borowa, nieziemski produkt. Szynka mistrza Jacka, no też cudowna. To jest taki produkt, gdzie w starych wędzarniach, w domach, na strychach nasi dziadkowie takie szynki bardzo długo przetrzymywali. Oczywiście niespotykana wołowina Jarla. Męski produkt baleron pruski i dwa schaby, jeden wędzony, drugi dojrzewający, schab barona, schab szlachecki. Oczywiście szynka pruska, u, u, ukochana też przez panie. No i dla szaleńców takich smakowych, którzy szukają coś wyjątkowego, kaczka. Przyjdź i przekonaj się, jakie wrażenie te wyroby na tobie odniosą. Pozdrawiam Was. Cześć.